Hejsan, jag heter Szymon och välkomna till Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i jak co tydzień witajcie na Szwedzkim z Mesterem. Dzisiaj po pewnej przerwie ruszam znowu z serią dla bardziej początkujących, chociaż oczywiście i bardziej zaawansowani mogą tu znaleźć coś dla siebie i bardziej zaawansowanym może się przydać mała powtórka. Dzisiaj temat właśnie taki dosyć podstawowy, bo szwedzkie liczebniki. Jest to na szczęście dosyć przystępne zagadnienie, co nie oznacza, że nie ma tam kilku zaskakujących spraw, o których warto wspomnieć. A jakich? Tego dowiecie się z dzisiejszego filmiku. To może od razu ruszę z tymi pierwszymi liczebnikami, żeby powiedzieć, jak one wyglądają, jak się je pisze i przede wszystkim jak się je wymawia, bo to chyba na początku jest takie najmniej intuicyjne. 0 to po szwedzku noll, a jeśli chodzi o 1, to tutaj mamy tak naprawdę dwie opcje, en oraz ett. Wszystko to zależy od rodzajnika danego rzeczownika. Każdy szwedzki rzeczownik ma do siebie, można powiedzieć, przypisany właśnie rodzajnik en lub ett i właśnie tego rodzajnika użyjemy przy liczeniu. Powiemy więc na przykład en bil, jeden samochód, ponieważ słówko bil ma do siebie przypisany właśnie ten rodzajnik en, ale już jeden dom to po szwedzku ett hus, ponieważ właśnie słówko hus, dom, ma do siebie przypisany ten rodzajnik ett. I lecąc dalej do 10, mamy dalej liczebniki två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio oraz tio. Myślę, że jeśli kojarzy się chociażby angielskie czy niemieckie liczebniki, to te szwedzkie nie są w większości jakieś bardzo zaskakujące i brzmią w większości dosyć znajomo. Tutaj najbardziej zaskakująca chyba może być cyfra 7, czyli sju. Ten dźwięk, który występuje na początku siódemki, sju, opisałem w osobnym filmiku, także odsyłam tutaj do niego, nie będę się rozgadywał teraz na ten temat. Powiem tylko, że po polsku często nazywany jest tylnym szy. Inną sprawą jest wymowa 9 i 10. Tutaj na końcu mamy technicznie literę O, ale jednak najczęściej wymawiamy ją, jakby tam stało E. Nio, tio. Kolejne dwa liczebniki to elva, czyli 11 oraz tolv, 12. A jeśli chodzi o te liczby od 13 do 19, to sprawa jest dosyć regularna, to znaczy wszystkie mają one końcówkę ton, tak jak polskie naście, czy chociażby angielskie teen. Tak więc mamy tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton.
Jest tu więc kilka mniejszych lub większych zmian, na przykład fyra, 4 zmienia się dosyć mocno we 14, 14, ale ogólnie można przyjąć, że właśnie te liczby od 13 do 19 to po prostu cyfry 3 do 9 z dodaną końcówką ton. Tworzenie również większych liczebników nie jest też na szczęście w szwedzkim skomplikowane. I tak na przykład 20 to po szwedzku tjugo i jeśli chcemy powiedzieć 21, 22, 23 i tak dalej, nie musimy już tu nic dodawać, nic kombinować, wystarczy, że dorzucimy sobie ten kolejny liczebnik po właśnie tjugo. Mamy więc na przykład 21, 22, 23, 24 i tak dalej. Tutaj jeszcze mała uwaga fonetyczna. Często, zwłaszcza w takiej szybkiej mowie, z tjugo wypada ta druga sylaba i zostaje nam z tego samo tju. I tak zamiast 21, 22, 23 i tym podobnych możemy usłyszeć na przykład 21, 22, 23. Również jeśli chodzi o dziesiątki, jest to dosyć regularne, to znaczy wszystkie one kończą się w pisowni na T i O, z czego tego O w wymowie nie czytamy. To O sobie odpuszczamy i mamy więc 30, 40, 50, 60, 70, 80 oraz 90. I wreszcie 100 to hundra, a 1000 tusen. I jeśli chodzi również o te jeszcze większe liczebniki, tutaj też nie musimy dużo kombinować i tak nie ma osobnych na przykład liczebników na 200, 300, 400. Powiemy po prostu 200, 300, 400. Podobnie z tysiącami. 2000, 3000 czy 4000 to 2000, 3000, 4000. I to już tak naprawdę wszystko, jeśli chodzi o te najważniejsze informacje dotyczące liczebników. Jeszcze na koniec może dodatkowa, powiedziałbym, sprawa, to znaczy liczebniki jako rzeczowniki. Tak samo w polskim, jak i w szwedzkim właśnie czasem te liczebniki występują nam w funkcji rzeczowników. Chodzi mi tu o takie słówka jak polska dwójka, trójka, czwórka, piątka i tym podobne. Po szwedzku również, wydaje mi się, że nawet częściej niż w polskim one występują i tworzymy je poprzez dodanie litery A do liczebnika. Chyba że już kończy się on na literę A, wtedy nie dodajemy nic. I tak na przykład dwójka to en tvåa, trójka to en trea, czwórka to en fyra i tym podobne. I tak jak wspominałem, chyba jest to nawet częstsze niż w polskim. W dosyć wielu kontekstach można właśnie te liczebniki jako rzeczowniki usłyszeć. Na przykład możemy po szwedzku powiedzieć jag bor i en tvåa, czyli mieszkam w dwójce, w mieszkaniu dwupokojowym, czy min son går i åttan. Mój syn chodzi do ósemki, czyli do ósmej klasy. I to już chyba najważniejsza wiedza, jeśli chodzi o podstawy dotyczące liczebników szwedzkich. Także dzięki wielkie za uwagę. Na koniec tradycyjnie zapraszam do innych filmików na YouTube'a, jak i na Instagrama, TikToka oraz oczywiście na kurs. W wakacje też działamy, także wpadajcie śmiało. Dzięki wielkie, tack så mycket och vi ses nästa vecka. I do zobaczenia, mam nadzieję, za tydzień. Hej do!